16 lat miałem, gdy na żagle pierwszy raz w świat przyjaciel mnie zabrał, wdzięczny jestem mu za to do dziś.
Cześć kochani, witajcie. Jesteśmy na pierwszym pikniku żeglarskim. Pogoda nam bardzo dopisała, jest bardzo żeglarska. Tym bardziej cieszymy się, że naszymi gośćmi są dzisiaj po imieniu Jacek,
Witam.
Jancio.
Janek, Krzysiek i Marcin. EKT Gdynia, historia zatoczyła koło. Tyle lat na Mazurach, tyle lat na scenie szantowej, tyle przebojów i utworów, które po dziś dzień są grane na wielkich festiwalach, na mniejszych festiwalach i gdzieś na małym ognisku, gdzie jest gitara, jeden człowiek i dwie osoby słuchające. Kochani, dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie. Wiemy, że dzisiaj jesteście przed koncertem w Sztynorcie. Życzymy wam, żeby wyszło jak zwykle fajnie. Przed tą rozmową luźno sobie rozmawialiśmy w ogóle o Mazurach. I chciałbym, żeby ta rozmowa przebiegała też w sposób luźny, a żeby głównym jej tematem był troszeczkę sentyment połączony z refleksją i z podsumowaniem tego, jak dzisiaj wyglądają Mazury waszym okiem. Kto pierwszy? Kto pierwszy? To Janek, proszę bardzo.
Po pierwsze dziękujemy
To daję to, bo będziemy tej pałeczki przechodniej używać, nie?
Po pierwsze dziękujemy za zaproszenie i tego się będziemy trzymać, tym bardziej jako pierwsi.
No tak, no tak.
Kto chciałby jeszcze coś miłego dokadzić?
Ale Janek, ale że teraz to spłyciłeś, to teraz skróciłeś strasznie, no.
No ale co mogę powiedzieć, jest naprawdę fajnie i to jeszcze w takim miejscu, w którym jesteśmy najprawdopodobniej pierwszy raz.
Słuchajcie. Mhm.
A Mazury troszeczkę zaliczyliśmy przez te 38 lat.
30 lat, 38 już, no.
No to też to coś znaczy. To jest fajne.
Mogę?
No i teraz się zacznie.
Słuchajcie, tak pięknie, zobaczcie tam, jakbyś mógł tam sfilmować, że jest typowo żeglarska pogoda i jest nam bardzo, bardzo przyjemnie, że nas zaprosiłeś tutaj.
Znaczy my później pokażemy, nie? Ja również bardzo się cieszę.
I chciałem powiedzieć jedną rzecz, że naprawdę Mazury to jest nasze serce.
No tak, spytałeś, jak odbieramy w ogóle Mazury chyba, tak? Jak się czujemy tutaj? Czujemy się znakomicie. Ja przystępując do zespołu, a już minęło 23 lata, przypominam Janie, nie 5, 23, więc pełnoletność osiągnąłem w tym zespole.
23.
Pierwszy raz tak naprawdę Mazury poznałem dzięki zespołowi, bo wcześniej z żeglarstwem i z piosenką żeglarską ogólnie, szantową i szeroko rozumianą tego typu, nie miałem do czynienia.
Ale to miałeś wspaniałych przewodników po tych Mazurach.
Tak,
To nie jedni chcieliby sobie wymarzyć takich przewodników, prawda?
Jan jest niesamowitym przewodnikiem, powiem ci szczerze.
A nie grałeś takiej piosenki Parostatkiem w piękny rej.
No tak, to typowa szanta, tak, to typowa szanta jest rzeczywiście. Także poznałem i pokochałem te Mazury rzeczywiście. Wracam tutaj, no, jeżeli jest okazja, to bardzo często i chciałbym tutaj rzeczywiście nawet i urlop spędzić, chociaż ostatnio nie gramy zbyt często na Mazurach, ale są faktycznie cudowne, cudowne.
To już każdy się powiedział. Marcin.
No ja też mogę za Krzysiem powtórzyć dosłownie to samo. Byłem na Mazurach jako mały chłopiec z rodzicami pod namiotem i później już tylko z zespołem EKT Gdynia. I nie ukrywam, że ta przerwa bardzo długa powodowała to, że zawsze zaproszenie przez EKT na koncert, a to były najczęściej Sztynort, który brzmiał w moich uszach bardzo egzotycznie i w ogóle tak zawsze się jawił jako będzie świetna przygoda. No i zazwyczaj tak było. I ja w zespole gram dopiero 13 lat, więc jeszcze mam status gówniarza cały czas.
Dopiero.
Natomiast też będąc członkiem zespołu poznałem Mazury, zwiedziłem je dokumentnie. Jestem mistrzem Polski szantymenów w żeglarstwie wraz z kolegami i w jednym wicemistrzem, bo były tutaj organizowane takie co roku regaty szantymenów i startowaliśmy jako zespół i udało się raz wygrać. Znaczy wtedy żeśmy obronili tytuł, a później ściągnęli jakichś tam cwaniaczków z kadry olimpijskiej, no i pokonali nas w jednym biegu i jestem mistrzem i wicemistrzem.
Tak, bo Skorycki nam się udało wygrać.
Tak, Mazury przez te 13 lat zmieniały się w moich oczach bardzo, zmieniają się cały czas, natomiast nie zmienia się sympatia dla zespołu EKT w coraz młodszych pokoleniach naszych słuchaczy. I to jest miłe dla mnie obserwować to, że na naszych koncertach można zobaczyć dziadków, tatusiów, czy też mamusie oraz dzieci czy wnuczęta. I wszyscy oni znają te piosenki, znaczy się, że wychowywali się w tej atmosferze. Kultura żeglarska też, mam wrażenie, z pokolenia na pokolenie się po prostu ją tworzy i z ojca na syna. I z nią również nasza muzyka jest przekazywana, co jest bardzo miłe, a zarazem zaskakujące.
Tak słuchałem, co mówicie i tak zastanowiłem się, bo my was na Mazurach widzieliśmy kilkanaście razy w ciągu ostatnich 5 lat. O tym, że ja was słabo znam jako ja osoba, już wam to udowodniłem, nie będę do tej historii wracał, ale to, co zaobserwowałem, to generalnie muzycy kojarzą się z muzyką, a jak jest dobrze wykonywana muzyka, to są fani. Ale wy nie macie na Mazurach tylko fanów, ale macie mnóstwo przyjaciół.
Fanek więcej mamy.
Fanek, no to tej wersji trzymajmy, ale ja was obserwuję, że bardzo często się gdzieś pojawiacie, nawet ostatnio w Okartowie, to wy macie już chyba więcej przyjaciół niż fanów wręcz. Mimo że fanów jest bardzo dużo, to tych przyjaciół jest też bardzo dużo, bo to, że tutaj Marcin mówił, że dalej różne pokolenia was lubią i też sympatyzują z waszą muzyką i w ogóle z muzyką szantową, To jest jedno, ale wy jesteście bardzo przystępni. Nie jesteście, jesteście gwiazdami, ale nie gwiazdożycie. Można do was podejść, można z wami porozmawiać. To, co ja tak uważam, w żeglarstwie jest bardzo ważne i na Mazurach tak staram się lobować trochę takie stwierdzenie, że Mazury wyrównują status społeczny. Że na Mazurach jak jesteś żeglarzem, to nieważne, czy jesteś doktorem, czy jesteś magazynierem w Biedronce, jesteś żeglarzem i w tej chwili jesteś żeglarzem, to jest żeglarstwo. I mam wrażenie, że wy też mając różne swoje rzeczy, które wykonujecie w życiu, to na Mazurach stajecie się zespołem, grupą i też jesteście dla wielu ludźmi po prostu przyjaciółmi, bo widziałem wiele razy tu poklepanie, tu przywitanie, tu mistrz żeglarski, tu w każdym miejscu te przywitania czasem dłużej trwały niż potem koncert tak naprawdę.
A pożegnania ile
No cóż,
A pożegnania ile trwają?
trwają? Nie można dojechać do domu, tak.
I ja teraz oddam Jankowi, żeby Janek to skomentował, bo Janek jednak jest tutaj no
pożegnania to zupełnie inna historia.
Nestorem, Nestorem.
założycielem, nestorem, mecenasem tych szant.
Nie jest specjalistą w pożegnaniach.
Faktem jest, ale to jest,
Powiedziałbym nawet profesorem.
Nadzwyczajnym.
a powiem to, określę to w ten sposób. To, co określiłeś, to co powiedziałeś, to się zgadza, ale to jest kwestia odpowiedniej ilości czasu i odpowiedniej ilości zainteresowań. Tych bardziej oficjalnych, tych mniej oficjalnych i tych, które niektórzy uważają za cudowne, a niektórzy uważają za mniej cudowne.
Mhm. Mniej.
Także to się wszystko zazębia i jest to właśnie, to jest taki wektor, wspólny wektor takiego kierunku, no, który osiągnęliśmy. Tak przy okazji, bo tutaj opowiadamy o szantach.
Mhm.
Od samego początku powstania tego zespołu określaliśmy to, co śpiewamy, jako piosenkę żeglarską albo piosenkę turystyczną.
Turystyczny.
Wręcz był pomysł kiedyś, że po prostu piosenka żeglarska jest częścią piosenki turystycznej.
No, tak chyba jest.
I tak na dobrą sprawę, no bo co możemy powiedzieć, że my jakieś klasyczne szanty, no kiedyś śpiewaliśmy klasyczne szanty.
Tak jest. Mhm.
Klasyczne szanty się śpiewa przy pracy. To są pieśni pracy i tak dalej.
Tak, dokładnie tak.
A można powiedzieć, że na przykład, że to są pieśni kubrykowe, albo tak jak ja to określam, no, piosenka żeglarska i już. A zresztą jak zwał, tak zwał. Każdy ma prawo do tego. To wracając do tej słynnej, nieszczęsnej Kei Jurka Porębskiego, bo to od lat ciągnie się dyskusja, może teraz to już raczej forma kabaretu jest, ale są dwie grupy, które twierdzą, że to nie jest piosenka, to nie jest szanta, a inna grupa twierdzi, że to jest szanta. No i teraz bądź mądry i pisz wiersze, albo no to taki numer jak z kurą i jajkiem, prawda?
Znaczy pewnie jakby ją rozbić na jakieś tam techniczne wartości, co definiuje szanta, że ma jakiś rytm i tak dalej, i tak dalej, to może by nie była szantą.
Otóż tak. A większość, nawet kiedy nam się uda zaśpiewać Keję,
<laughs> Jak się uda zaśpiewać.
to publiczność śpiewa Stary Jacht. No kurczę, nie wiem, to Jerzy Porębski się w grobie przewraca, bo ja znam genezę powstania tej piosenki dość dobrze. I ten jacht, który na niego czekał, to był fantastycznie zbudowany jacht.
To skąd te słowa stary jak?
Nie wiem, zebrały się z życia.
Może...
Pasowało widocznie.
Ale wiesz, może stary jak tak samo jak stary kolega, który wcale nie jest stary.
Pasuje publiczności.
Może chodziło o taką formę emocji
Tak, tak.
Tak.
jednak, nie?
Stary przyjaciel.
Tak.
Tak, no dokładnie tak.
A wracając do tej sytuacji, że mówiłeś, powiedziałeś, że wiesz, że my po koncercie bardzo lubimy się spotykać z ludźmi i po prostu jesteśmy naprawdę bardzo dla ludzi otwarci. Ale to się wywodzi właśnie z tego, że my z Jankiem przede wszystkim wywodzimy się z piosenki studenckiej. Myśmy grali kiedyś jako amatorzy, później dopiero do czegoś tam żeśmy doszli.
Mhm.
Cudzysłów. <laughs>
Znaczy to przez skromność dajesz ten cudzysłów, bo słuchajcie, no jesteście no chyba najbardziej utytułowanym zespołem. Można ewentualnie, nie wiem, czy nas kogoś obrażę, czy nie, Mechanicy też są dla mnie takim zespołem, który też faktycznie ma bardzo dużą historię.
No tak, tak, oczywiście.
I tu w ogóle też nie można temu zaprzeczyć, ale ja zawsze uważam, że takie dwa najbardziej, mimo że jest naprawdę mnóstwo fajnych wykonawców, to nie wiem czemu zawsze dla mnie EKT Gdynia i Mechanicy to takie top 2. Top 2, mimo że jeszcze jest bardzo wielu wykonawców, którzy też próbują nowe szanty do obiegu wprowadzać.
No stare dzwony to jest też jeszcze, to poważna sprawa jest.
Tak, no jest trochę, no więc właśnie, nie? No właśnie.
To ojcowie tacy, prawda, tego rynku, stare dzwony.
Ojcowie, tak. Którego zostało tylko dwóch, no ale...
Tak, ale to, co powiedział Jacek i Jan, mogę to powiedzieć jako właśnie taki obserwator, który nie zawsze grał w zespole EKT Gdynia, ale był też, powiedzmy, dobrym kolegą zespołu. To chcę powiedzieć, że chłopcy są naturalnymi twórcami tej literatury i tak jak powiedział Jacek, najpierw robili to po prostu dla przyjemności czystej i z potrzeby serca, udzielali się towarzysko w środowisku, które po prostu podróżowało. Oni są uczestnikiem bardzo wielkiej ilości rajdów, spływów żeglarskich. Kiedy czasami rozmawiamy sobie na ten temat, to człowiek się może dowiedzieć, że oni tam byli i że wiedzą, o czym śpiewają i o czym opowiadają, bo oni to wszystko przeżywali wraz ze swoimi towarzyszami w czasie dlatego sprzyjającym, czyli w okresie szkoły średniej czy studiów. My z Krzysztofem jesteśmy już z innego pokolenia ludzi, więc dołączyliśmy do tej grupy, ale już dołączyliśmy do zespołu EKT Gdynia, który miał konkretną ofertę koncertową i już tą muzykę uprawiał w sposób profesjonalny, zawodowy. Natomiast chłopaki są rzeczywiście takimi naturalnymi piewcami tego nurtu i wydaje mi się, że publiczność to czuje, wychwytuje od razu i stąd też mogę powiedzieć śmiało, zespół cieszy się olbrzymią popularnością i dostajemy bardzo wielką duży zastrzyk sympatii i tych informacji od naszej publiczności wielopokoleniowej, ponieważ no, zespół powstał po prostu z potrzeby serca, a nie z powodów jakiegoś biznesplanu.
Niezmiennie.
I publiczność to po prostu doskonale wychwytuje.
Ja jeszcze chciałbym, żeby... O, nie, dobra, mamy kolejkę, to proszę bardzo.
Ale nie, tam kolejka.
<laughs> Mamy kolejkę, to proszę bardzo.
Kolejka to była w 80. latach, my to pamiętamy.
Po kolejce już było.
<laughs> Po kolejce już było.
Moja babcia stała po meble dla nas, także ja to znam.
No ja po cukier stawałem, ale okej, no.
Tak. Ale ja chciałbym nawiązać jeszcze
Ja stawałem po wszystko.
I po mięso jeszcze.
do tego, że czy coś jest szantą, czy nie jest szantą, czy jest piosenką żeglarską, czy nie jest piosenką żeglarską. Jest taki wachlarz i czy coś jest jazzem, czy coś jest rockiem, to jest fuzja pewnych elementów, prawda?
To jest bez znaczenia. To jest bez znaczenia chyba, nie?
Które po prostu wpływają na rozwój danego gatunku jakiegoś. I my kiedyś EKT grało akustycznie przede wszystkim, tak, zespół.
Mhm.
Później przyszedł jakiś basista, później Jacek zagrał na zestawie perkusyjnym już, a nie na bongosach i innych takich bardziej akustycznych.
Były bongosy?
Tak, były na samym
Były bongosy, były
Pierwsza i druga
początku.
bongosy.
płyta.
Na samym początku. Każdy z nas jakiś element wniósł do tego zespołu.
Jak ja się cieszę, że my odkrywamy te Mazury i kiedyś to wszystko, co wy już w swoich grupach, w swoich, nie wiem, wśród przyjaciół, o tym tyle razy rozmawialiście, to teraz wchodzi jednak troszeczkę to nowe pokolenie na Mazury, które no nie wie tak naprawdę
Odkrywamy, tak. Tak, ale my gramy po prostu, nie gramy
Ale się
wielu rzeczy, nie?
szant.
dowiedzą.
I się dowiedzą, no właśnie, no.
Dzięki temu wywiadowi, nie?
Dlatego my się cieszymy, że dzisiaj mamy taki wywiad taki luźny, spokojny, nie radiowy, nie telewizyjny. Janek nawet specjalnie się ubrał w sposób luźny do tego wywiadu, no.
Jeżeli chodzi... Dobrze, ja jeszcze tylko dokończę a propos szant czy nie szant. Co to jest, dobrze?
Normalne.
Musiałem z rana.
<laughs> Mógł się ubrać luźniej.
Byłem goły z rana, to musiałem się ubrać.
W tej muzyce, którą my gramy, są różne elementy. Jest i można to zrobić, posłuchać i bluesa, posłuchać lekko jazzu, który też wnosimy, fajnych part gitarowych, basowych, fajnych wokali. Czy to jest szanta, czy nie jest szanta? Na pewno nie jest to szanta, ale czy to się nie mieści w konwencji żeglarskiej i jak gdyby takiego nurtu, który tutaj w Mazurach panuje?
A jest, przepraszam,
Znaczy, ty mówisz o rodzajach muzyki, a ja uważam, że to jeszcze przekaz jest istotny, bo macie przekaz taki do zabawy, do rozweselenia, ale macie też przekaz głęboki, bo szanta, ma bardzo wiele szant jest, nie tylko waszych, ale innych wykonawców, to są szanty naprawdę, które się słucha z łezką wokół, tak?
Nie, no tutaj... Oczywiście ja uważam jeszcze tylko jedną rzecz.
Dla mnie taką szantą na przykład są listy miłosne, tak? No ta szanta mnie zawsze wzrusza przykładowo, tak?
Jeżeli... Tu siedzi Mozart sceny żeglarskiej tak naprawdę.
Tak.
Ja wiem i on widać,
Naprawdę. Mozart go dotknął palcem.
Boże drogi.
<laughs>
ale słuchaj, ale widać po jego skromności, że on po prostu
Określenie.
Prawda? No nic nie mówi.
daje nam mikrofony, nie wyrywa się po niego, bo już tyle razy opowiadał te wszystkie historie, tyle razy już udowadniał, że jestem tuzem tych szant i tej całej muzyki, że...
Tak. Nie, to są fajne piosenki ogólnie.
Tak. No pewnie, że tak.
Tak.
Proszę bardzo.
I znaczy, i mikrofon znowu wrócił.
To są bardzo...
Kolejka nie idzie w jedną stronę, nie?
ale zauważasz, że młodzież dużo mówi?
Młodzież dużo mówi, bo młodzież patrzy troszeczkę na to z zewnątrz i widzę tutaj się jednak to słowo szanta powtarza jak mantra. Wydaje mi się, że zespół EKT wypracował swój styl. I to jest styl wyjątkowy na tej scenie w ogóle też, ponieważ mogę to zaobserwować Kiedy występujemy na festiwalu, gdzie występują, powiedzmy, plejada tych zespołów ze środowiska żeglarskiego. No i przychodzimy my, przychodzi nasza kolej i to jest zupełnie innego rodzaju propozycja muzyczna. Bym powiedział bardziej dynamiczna. Nie każdemu fanowi szanty odpowiada. Są wśród naszych słuchaczy tacy, którzy uważają, znaczy pewnie oni nie są wśród naszych słuchaczy, którzy uważają, że właśnie my profanujemy wręcz piosenkę czy w tą formę szanty, ponieważ gramy na nieszantowych instrumentach, czyli właśnie podłączamy się pod prąd, gramy z zestawem perkusyjnym. Dzięki temu ta sekcja rytmiczna i ta nasza propozycja jest troszeczkę inna, nie taka właśnie stricte akustyczna. No ale publiczność to lubi, my czujemy się w tym też naturalnie. To był naturalny zabieg, który się wydarzył poprzez to, jak Krzysiu wspomniał, że każdy z nas dokłada troszeczkę swoją grą, swoją osobowością, kawałek siebie i to po prostu tworzy taką fuzję, mieszankę tych różnych styli, tworząc styl EKT.
Kawałek siebie, nie?
Myślę, że można tak powiedzieć. I ci, którzy słyszą nazwę EKT i przychodzą na koncerty, wiedzą, czego się zazwyczaj spodziewać i tam znajdą i tą balladę, i piosenkę turystyczną, o czym Jan mówi, że najczęściej piosenki o górach się śpiewa na morzu, a na morzu te o górach. No w naszym repertuarze są właśnie i te, i te.
Rogate dusze tak mają po prostu najzwyczajniej w świecie.
Janku, słuchaj, fajnie, że odzyskałeś mikrofon, bo przed tą rozmową <laughs> bo fajnie tak sobie rozmawialiśmy o tym, każdy na Mazurach ma jakieś takie swoje ulubione miejsce, ulubiony port, ulubiony kawałek tej kei, tego lądu, gdzie lubi zejść i wraca z wielkim sentymentem.
Na chwilę.
Gdzie ty, no bo jednak jesteś no sercem tego zespołu, powiedzmy sobie szczerze, ale pewnie i mózgiem też w dużej części, albo na odwrót.
Na sercu się skupmy.
Tak.
Dobra, skupmy się <laughs> na sercu.
Mózg jest gdzie indziej.
Słuchajcie, EKT Gdynia, tutaj.
Tak wygląda wydra frasobliwy.
Słuchajcie, jeśli byście EKT Gdynia kiedyś chcieli <laughs> pomyśleć o nich, że to już są panowie 40++, to absolutnie nie. My dusza jeszcze, nie wiem.
Nie, duchem jest, mamy 18.
Słuchajcie, my się chyba mniej.
Będziemy zdecydowanie dementować, oczywiście, dementować.
My już tylko rośniemy. Janku, chciałbym, żebyś powiedział, gdzie na Mazurach wracasz z taką jednak największą nostalgią, gdzie te twoje wspomnienia ożywają najbardziej?
Mam kilka takich miejsc, do tego tak generalnie się nie da ocenić, ale w tym wypadku na razie tutaj to powiem, Okartowo.
Mhm. Ale z racji mazurskiej służby ratowniczej też między innymi?
Okartowo również, tak, sam byłem członkiem przez jakieś 15 lat.
Wiedziałem, że czymś zaskoczysz. Lecimy dalej.
Dyżury również oczywiście i tak dalej, tak. Obsługiwaliśmy kilkukrotnie Mistrzostwa Świata w bojerach, te, które się na Śniardwach odbywały. A poza tym zwykłe dyżury, no. Trochę akcji ratowniczych. I już.
I trochę znajomych, których tam poznaliśmy, prawda?
Czyli ty żeglarstwo znasz praktycznie pod każdym aspektem.
Tak, oczywiście. Poza tym, tak. Poza tym długi okres czasu, oprócz samej bazy ratowniczej, jeszcze mieliśmy kilku przyjaciół, którzy tam w Okartowie mieli swoje miejsca, mieli swoje hoteliki i tak dalej.
Mhm.
No i byliśmy tam goszczeni i robiliśmy różne fajne imprezy. I no to już wiesz, taka nostalgia została z tym.
Mhm.
To, no i tak jak powiedziałem, no, przypływało się tam bardzo chętnie, chociaż wcale tam tak łatwo dopłynąć nie jest.
No nie. A jak już się spotyka tylu znajomych na Mazurach, tak to się mówi, ciężko, ciężko, lekko żyć, nie?
No to nie można się rozejść, nie można się rozejść zbyt szybko.
No nie, no nie.
Poza tym trzeba się przygotować do wypłynięcia z powrotem, co oczywiście również trwa.
Rozmawialiśmy o...
I to jest taka, tak mi się wydaje, chociaż no, niekoniecznie jest to jakaś taka super najważniejsza rzecz.
Tak, a pod kątem, bo to było takie pytanie ogólne, a teraz pod kątem koncertowym, gdzie wiadomo, te koncerty 20 lat temu były inne, 10 lat temu były inne, dzisiaj są inne, nie tylko z racji wieku, doświadczenia, poznania tylu przyjaciół, ale tak patrząc na cały przekrój tej twojej historii, przygody z piosenką turystyczną, wiadomo, bo to mógłby ktoś się obrazić, ale to nie o to chodzi, nie?
Nie wiem, ciężko mi to jest określić, dlatego że ja bardzo lubię właśnie tutaj pobliski Sztynort, dlatego że coś się działo i przed koncertem, a potem już po koncercie, no zęza, te piękne czasy, kiedy dziewczyny o godzinie 4 z groszami ściągały staniki, wchodziły na stoły i tańczyły tam,
Mhm. I zęza po koncercie, nie?
Tego nie pamiętam.
topless. Mogłeś tego nie pamiętać.
I kochani, my tego nie wytnijmy, bo tak wyglądała.
Ale na przykład Mirek Kowalewski
Też serdecznie pozdrawiamy notabene, nie?
Bez stanika wygląda.
sprowadzał. <laughs>
<laughs> I tego nie wytniemy, to musimy, słuchajcie.
Jak on rzucał stanikiem, to się działo po prostu. No.
Słuchajcie, i wierzę w to.
Tak, Lucjusz Kowalczyk, szef zespołu Spinakery, który tutaj miał kawałek ziemi i na tym kawałeczku ziemi przy jeziorze organizował obozy żeglarskie. No to ten od właśnie Od białej sukienki, od na Mazury na Mazury. Popływamy tą łajbą z tektury. To co tam wiadomo nas w tyłek gryzie i tak dalej. No, Lucjusz Kowalski pierwszy raz mnie tutaj zaciągnął do Zęzy, bo ja nie wiedziałem, czy tam pójść sobie, czy nie pójść. Przyjdź, przyjdź, przyjdź. No tak, przyszedłem, zobaczyłem, posmakowałem.
Przyjdź, poczujesz, zobacz.
I zostałem.
I zostałem, nie?
Zostałem. Jacek, chciałeś coś powiedzieć?
Tak. Dla mnie Węgorzewo.
No już rozmawialiśmy, Keja, nie?
Keja, Węgorzewo, tak, ale jeszcze jedna rzecz, to już, co prawda się w tej chwili już nie odbywa, ale w Giżycku, w twierdzy Boyen był kiedyś taki festiwal, gdzie tam przychodziło po 4-5 tysięcy ludzi. To naprawdę było super wydarzenie. To było jedno z lepszych, fajnych wydarzeń.
No, mnóstwo energii od tych, którzy słuchali was wtedy, nie?
Tak, tak, dokładnie. I odbieraliśmy od nich i my dawaliśmy dokładnie to samo. I po prostu było przecudownie.
Nie wiem, dla mnie tu jest bardzo dużo pięknych miejsc. Tak jak Jacek powiedział o Giżycku, o festiwalu, gdzie się to rzeczywiście nie odbywa już ten festiwal. Myślę, że nie tylko ja żałuję, że to już nie ma miejsca, ale dla mnie na przykład są... Najważniejsze jest to, żeby dobrze zagrać koncert. Jeżeli dobrze zagramy koncert z energią, bo wiadomo, jesteśmy w trasie też, <laughs> zmęczenie robi swoje. Wtedy jest taki feedback od ludzi, czuje się po prostu tą energię, którą ci przekazują i jest znakomicie. Po prostu. Tu świetnie jest, naprawdę. W Sztynorcie gramy dzisiaj wieczorem, też tam atmosfera będzie, mam nadzieję, bardzo, bardzo, bardzo taka gorąca i również w innych miejscach.
Dzisiaj jesteśmy...
Mikołajki, przecież festiwal też bardzo długo graliśmy. Są miejsca naprawdę na tych Mazurach, gdzie się z łezką w oku powraca z dużym sentymentem.
Szybkie pytanie na koniec. Dla was co oznaczają Mazury? Mazury to ludzie, czy Mazury to jeziora i żeglarstwo?
Nie da się chyba tego
Ja wiem, bo to jest właśnie bardzo trudne pytanie.
Nie.
Co to jest?
Jedno, drugie i trzecie.
odgraniczyć.
Łączy, nie?
Jedno i drugie i trzecie. Tak jak już wcześniej mówiłem, że to jest po prostu wypadkowa.
To jest wszystko w jednym, nie? Mhm.
To się łapie wypadkową tego wszystkiego. Już.
Mazury to są ludzie i miłość.
Do ludzi, do
O.
Do wszystkiego, do wszystkiego.
przyrody, do Mazur.
Jacek jest bardzo romantyczny, to prawda, rzeczywiście wrażliwym człowiekiem.
Ale czy podejrzewałem, ale teraz już mam dowód.
Jest dobry.
Jak na perkusistę to zaskakująco wrażliwe.
Tak, tak. Jak śpiewa Korek, że najważniejsze w odpowiedniej być załodze. Dobre towarzystwo jest chyba najważniejszą rzeczą, a potem może być, no, tak jak nie ma złej pogody, nie?
Przy okazji żeglarstwo. Mhm.
Prawda?
Tylko ubiór nieodpowiedni.
No oczywiście. Wystarczy się dobrze ubrać po krzyku. Tak jest właśnie.
Pogoda jest ładna albo odpowiednia.
Tak jest z Mazurami. Komary też czasami przestają przeszkadzać.
To co? To
Znamy odpowiednie środki.
Tak jest, tak jest. Kochani, dziękuję bardzo za przybycie. Powiem wam szczerze, nam się tak fajnie rozmawiało przed tą rozmową i w trakcie. Wiem, że dzisiaj jeszcze nie będziecie w pracy, bo będziecie robili coś, co kochacie, coś, co lubicie. To praca gdzieś tam na końcu chyba jest, tak mam wrażenie, jak dzisiaj z wami porozmawiałem i was troszeczkę lepiej poznałem. Życzę wam fajnego koncertu, a sobie i naszym czytelnikom życzę, żebyśmy na jednym z naszych pikników żeglarskich mieli was w składzie, w ekipie i wśród tych osób, dla których będziecie mogli zagrać. Tego bym sobie życzył, kochani, sobie, wam, no i wam.
Od piątku do poniedziałku.
Dziękujemy wam
Tak jest.
Dziękujemy za zaproszenie.
bardzo. Pięknie, dzięki wielkie.
Pozdrawiamy odbiorców portalu Mazury. Pozdrawiamy odbiorców portalu Mazury24.
Tego nie będziemy wycinać.
Tam zawsze są świeże i aktualne informacje o tym, co ciekawego można zobaczyć.
I gdzie gra EKT Gdynia na Mazurach?
Gdzie kto gra i z kim
I z kim?
I z kim?
śpi i za ile.
I za ile, tak?
I za ile?
I
I na naszą stronę facebookową oczywiście.
do zobaczenia na koncertach.
Tak jest, zapraszamy. Na ściankę naszą.
Do zobaczenia.
Tak, kochani, słuchajcie, już cześć, ale jeszcze nie cześć. Kochani, EKT Gdynia nie koncertuje tylko na Mazurach. My byśmy chcieli, żeby oni najczęściej występowali na Mazurach, ale jest to fizycznie niemożliwe. Macie tyle miejsc, w których na was ktoś czeka, do których was ktoś zaprasza, że życzymy wam, żebyście jak najczęściej byli tam, gdzie was zapraszają, żeby to zdrowie, ta energia, ta siła was nie opuszczała, żebyśmy jak najdłużej mogli się cieszyć jeszcze z tej przygody, którą macie z muzyką szantową czy turystyczną, to jest nieistotne. Żebyście jak najwięcej, jak najdłużej mogli siebie dawać nam.
Święte słowa.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Święte słowa.
Te tysiące kilometrów czasami wchodzą w tyłek, ale to potem jest satysfakcja.
Dziękujemy.
I tego się trzymajmy.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Hej.